Ciche serce na każdy dzień. Ludzkie serce potrzebuje choć trochę pociechy i uspokojenia. A dokąd się ma zwrócić? Do świata? Do ludzi? Świat nas oszukuje. Ludzie dziś są, jutro ich nie będzie. Gdzie znajdę pociechę, która mnie nigdy nie zawiedzie? W sercu Twoim, Jezu. Wiem, że tam jest źródło wszelkiej pociechy, tylko że nie zawsze do tego źródła się udaję. Szukam pociechy wszędzie, tylko nie tam, gdzie szukać się jej powinno. Jezu, w Tobie chcę szukać pociechy, radości i szczęścia. Ty sam jesteś wszystkim, a wszystko inne niczym. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.